Dobry wieczór, panie prezesie.
Dobry wieczór.
Kolejny odcinek wywiadu z panem jako kandydatem na prezydenta Rzeczpospolitej. Teraz chciałbym się zapytać o same wybory. Jak pan je traktuje, jak pan je widzi w ogóle ten sposób zapowiadany przeprowadzenia wyborów no, przez obecnie rządzącą koalicję Zjednoczonej Prawicy. Nie wiem, czy pan słyszał, bo to jest dosyć śwież, świeża wiadomość, że no, w nawiązaniu do tego, że Poczta Polska ma przeprowadzać, rozprowadzać te druki wyborcze, właśnie senator Brejza, wiadomo, z opozycji, ujawnił, że Poczta Polska właśnie w kwietniu poniosła olbrzymi stratę w bezpieczeństwie. Mianowicie zostało jej ukradzione ponoć dwieście siedemdziesiąt trzy tysiące złotych w Łodzi i trzy miliony na szkodę za pomocą jej łączy na szkodę banków, a ponad szesnaście i pół miliona dalej usiłowano wyłudzić. Teraz właśnie dokładnie w tej chwili. Tu mam informację o tym, że stanowisko Sądu Najwyższego, pani prezes Gersdorf, jest taka, jest takie, że to oczywiście nie może, nie mogą się odbyć te wybory ze względu na to, że no wiadomo, zagrożenie epidemiczne, ale także, tu cytuję, nie ma przy tym w ustawie żadnej gwarancji, że dane przekazane operatorowi publicznemu Poczcie Polskiej w trybie artykułu piętnastego opiniowanej ustawy nie zostaną przejęte przez osoby nieuprawnione, zainteresowane w ich pozyskaniu i przetwarzaniu bez wiedzy i woli osoby, której te dane dotyczą. Ustawa sprowadza więc zagrożenie dla bezpieczeństwa i prywatności wyborców w ogromnej skali. No i właśnie jest ten przypadek wyłudzenia prawdopodobnie wewnętrznych kodów bezpieczeństwa służących przesyłaniu pieniędzy, ale i także pewnie danych. Co pan na to?
No cóż, no, e, niebezpieczeństwo dostania się danych w ręce niepowołane, no toż właśnie poczta to są ręce niepowołane. Ona nie ma uprawnień w tej chwili, żeby otrzymać te dane. Gdyby, moim zdaniem, jeżeli samorządy jakieś prześlą jej te dane, to prezydenci tych samorządów, no i osoby urzędnicy, którzy przesłali dane, powinni być surowo ukarani. To jest oczywiste, bo prawo w tej chwili na to nie pozwala. Ja rozumiem, że obecna władza no, za nic ma zapisy prawa, ponieważ to oni przecież stanowią prawo i chcą zrobić wybory, no ale na pańskie pytanie, czy one się odbędą i jak się odbędą, poza tym, że co do pewności to powiem, że nic nie, niczego nie jestem już w tej chwili w Polsce pewien, to sądzę, że dziesiątego maja się nie odbędą. No z różnych przyczyn. To pomijając to, że dziesiątego maja będzie chorych w Polsce nie jedenaście tysięcy osób, a, a, a sześćdziesiąt tysięcy osób. To jest i dopiero możliwość zarażenia się rośnie z dnia na dzień. Im więcej jest osób chorych, tym większa. Tylko że Polacy no, wrzucili sobie luzik i teraz tego nie czują, a jeszcze tam trzy tygodnie temu to szaleli, wtedy kiedy szansa zarażenia była bardzo mała. Więc to za, za możliwość zakażenia rośnie z dnia na dzień. No dziesiątego maja pewnie będzie dwadzieścia razy wyższe niż dzisiaj, nie? To ta możliwość zakażenia to jest jedna przyczyna. Dwa, że organizacyjnie, jak znam życie, państwo, spółki państwa organizacyjnie nie są w stanie tak naprawdę niczego porządnie zrobić, więc tych wyborów też nie zrobią. No chyba że zastosuje się zasadę e, Saakaszwilego, znaczy pana Stalina, e, że nieważne kto głosuje, ważne kto liczy. E, no jeżeli to się zastosuje, to być może to wtedy każde wybory mogą wyjść, bo właściwie nie trzeba głosów sprawdzać. E, I nawet niebezpieczeństwo, że moje dane się gdzieś dostaną w ręce czy nie, jest mało istotne przy tym, co się będzie działo, no bo jak to się mówi, nie trzeba żałować róż, gdy płoną lasy. Także no, sytuacja jest bez precedensu, jest śmieszna, kuriozalna i trochę straszna, bo rzeczywiście Polacy nigdy nie byli w takiej sytuacji po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Nawet nie zbliżyli się do takiej sytuacji, tego typu dyktatury i przejęcia nad nimi władzy przez parę osób w Polsce, takiej bezwzględnej, całkowitej. No to ja sam zaczynam się bać po prostu.
No dobrze, pan się boi, ale jednocześnie bierze pan udział w wyborach, co do których pan nie wie, czy się odbędą. Ja mam takie pytanie, no pan oczywiście mówi też o, że spółki państwowe nie są i nigdy nie były, tak pan powiedział, zdolne do przeprowadzenia takich skomplikowanych operacji. Do tej pory jednak, nazwijmy to, sondaże dosyć miło traktowały różne sondaże, nie różnie, ale generalnie dosyć miło był, był rząd pana Morawieckiego traktowany. A dokładnie najnowszy sondaż sprzed dwóch godzin podaje, że tendencje się zmieniły, zmieniają, generalnie zmieniają się. To znaczy, że pięćdziesiąt dwa procent, po raz pierwszy przewyższyło to połowę respondentów badanych w tym badaniu sondażowni Kantar oceniło negatywnie pracę prezydenta Dudy. W stosunku do premiera nie ma tak złych notowań. Jedynie czterdzieści pięć procent ocenia negatywnie działania pana premiera Morawieckiego, no a czterdzieści dziewięć procent dobrze. Jaka jest pana ocena nie ostatnich działań, tylko w ogóle tych działań, które przez te ostatnie pięć lat były czynione przez rząd Zjednoczonej Prawicy i prezydenta, no pana jednocześnie konkurenta w tych wyborach, prezydenta Dudy?
No cóż, to, że spółki z udziałem Skarbu Państwa są niesprawne, to jest osobny temat, a to, że jakie jest poparcie albo jakie są sondaże, to jest osobny temat niezależny od tamtego. Natomiast co do oceny rządu, można powiedzieć PiSu, no bo Morawiecki nie jest przez cały okres czasu premierem, prawda? To nie jest jego rząd, bo jeszcze była pani Szydło. Więc jeżeli mogę ocenić te rządy w dużej części negatywnie, nie, nie całkowicie, w cały, nie, nie w całościowym, bo w pewnych elementach światopoglądowych moim zdaniem rząd dobrze się zachował. Natomiast jeżeli chodzi o gospodarkę, jeżeli chodzi o podejście do wolności ludzi, do swobód obywatelskich, to jest trochę bolszewickie zachowywanie się. Wzięcie za twarz wszystkich, nie zwracanie uwagi na prawo, nie zwracanie uwagi na, na konsekwencje poczynań finansowych oraz przeróżnych programów socjalnych na przyszłość Polski i budżetu Polski. Kompletnie na to nie zwracali uwagi. Za cudze pieniądze kupowali, za pieniądze ludzi kupowali ich głosy w wyborach, nie? No, dla mnie to było niesmaczne. To nie tylko, że, że nieładne, nieuczciwe i złodziejskie, to dla mnie to było niesmaczne. No. No ale jak widać, byli wybrani w drugich wyborach. Ja wcale nie mówię, że one były sfałszowane, broń Boże.
Właśnie, to właśnie.
Wiem o tym, że nie były sfałszowane, bo ja też mam w wielu komisjach ludzi. Ja też umiem liczyć, sprawdzać, wyniki są dokładnie przez P K W, było dobrze podawane. Nie mam żadnych zastrzeżeń do działalności tego typu administracji, jak właśnie Państwowa Komisja Wyborcza. Więc widać, ludzie wybrali e, powtórnie PiS. E, ja jestem zdziwiony tym, bo, <laughs> bo cóż, no bo wygląda na to, że większość ludzi, która, która coś dostała za swoje pieniądze, e, no poszła zagłosować, żeby dalej dostawać te pieniądze cudze.
No to chyba nie jest dziwne.
No to nie jest dziwne. No, dziwne jest tylko to, może nie tyle dziwne, co no Szkoda, że tak jest, że ci ludzie nie rozumieją, że to, co dostali, zapłacili znacznie więcej w innych opłatach. Po prostu, że to z ich pieniędzy między innymi też poszło, nie? Że stąd muszą więcej zapłacić za masło czy chleb, że stąd muszą więcej przede wszystkim zapłacić za energię, za prąd, że stąd mają niższą pensję. To co najważniejsze, nie? Bo tak naprawdę choćby produkcje zostały na niezmiennym poziomie, to, to w podatkach zabiera się ogrom pieniędzy. No tak naprawdę jakby zliczyć wszystkie podatki, to ludziom zabiera się prawie osiemdziesiąt procent tego, co, co wytworzyli. Zostaje im w pensji dwadzieścia procent. Mówię o wszystkich podatkach, żeby ktoś nie myślał, że mówię tylko o picie czy, czy, czy wacie. Prawda? Więc ludzie jakby tak się zastanowili, że ci, którzy mają trzy pensje na rękę, powiedzmy, nie? Trzy tysiące miesięcznie, że mogliby przy tych samych cenach dostać nie trzy tysiące, a na przykład dziewięć tysięcy albo jedenaście tysięcy. Tyle tylko, że no nie mieliby pięćset plus, prawda? Nie mieliby tam e, jakichś zasiłków, e, że no mniej byłoby urzędników, ale za to mieliby więcej czasu, bo by nie musieli wypełniać tysięcy pism, zeznań, e, zaświadczeń i tym podobnych rzeczy. Jakby sobie to uświadomili, to nie daliby się kupić za te pięćset plus, ale większość ludzi tego sobie nie uświadomi. E, I zdajemy sobie sprawę, że większości się nie chce ani wczytać, ani dowiedzieć nawet w swojej własnej sprawie, ponieważ zakładają, że nie potrafią tego zrozumieć. No chyba tak muszę to przyjąć. No. Także <clears throat> cóż, rolą opozycji jest wyjaśnianie, czego, czego nie zrozumieli ludzie. E, taką uczciwą rolą opozycji, nie tylko świrowanie, prawda, jak opozycja. E, a nie dziwmy się jednak, że druga strona rządząca, ponieważ zdobyła te pieniądze i zdobyła te głosy, no to ma władzę nad telewizją, nad radiem, nad mediami, nad e, praktycznie wszystkim. Może ludziom wciskać kit jak chce. No. Cóż mam odpowiedzieć? No, taka jest sytuacja. Czy to się zmieni? Nie wiem. Mnie się nie podoba wiele rzeczy, które zrobił PiS e, gospodarczo. Jeżeli by pan u, zadał pytania na ten temat, to jestem w stanie się wypowiedzieć, ale nie wiem, czy o to chodziło, żebym teraz tu szczegóły e, mówił.
Nie, to był temat generalnie pana oceny generalnej, tak, rządów, rządów Zjednoczonej Prawicy. Ja mam jeszcze taką uwagę, bo jest już opinia O B W E na temat tych wyborów.
Wydało O B W E alert o możliwości, tu cytat, skrajnie niedemokratycznego procesu wyborczego w Polsce, który spowoduje de facto wykluczenie z rodziny demokratycznych krajów Zachodu. W tym momencie chcę powrócić do ujawnionego pana, przez pana stosunku do Unii Europejskiej. No to są właśnie kraje Zachodu. Jeżeli O B W E tu tak alertuje, że wykluczenie może nastąpić z rodzin demokratycznych Zachodów, to czy to nie jest właśnie po pana myśli, gdyby jednak te wybory przeszły i w ich wyniku Polska by dostała no, takiego klapsa od Unii Europejskiej, żeby stamtąd wyleciała?
I tak i nie. No po pierwsze nie sądzę, żeby dostała takiego klapsa, że wyleciała i nawet wiem, że nie dostanie takiego klapsa. Dlatego, że Unii Europejskiej Polska jest potrzebna. Niemcom, Francji Polska jest potrzebna i oni będą robili wszystko, żeby Polska nie wyszła. Także będą tylko udawali, że tutaj jest źle i tak dalej. Kaczyńskiemu, PiSowi Unia Europejska jest potrzebna, oni, bo muszą mieć zewnętrznego wroga, dlatego że jak wiele rzeczy źle się dzieje, zawsze można zwalić na zewnętrznego wroga. Tak zawsze było w dyktaturach i bez zewnętrznego wroga nie da się utrzymać dyktatury, bo ludzie muszą wiedzieć, kto jest winien, prawda? Czasami słusznie, czasami nie, ale jest to potrzebne. Więc obydwu stronom zależy na tym, żeby Polska została w Unii Europejskiej. Mówię o rządzących obecnie i o, o, o Unii Europejskiej. I obydwie strony też pokazują, jak to się boczą i jak to e, o swoje prawa walczą, i napominają innych i tak dalej. No i to tak będzie trwało. Polska pewnie dostanie po łapkach, może nie po łapach, tylko troszkę po łapkach w sensie finansowo. E, no ale cóż, PiS powie, no jaka ta zła Unia, przeżyjemy to. E, kary zapłacimy albo tam wpłaconych pieniędzy nie odbierzemy. I będzie, będzie większa możliwość dalej narzekania na Unię, no ale w tej Unii będziemy. No. Także to niestety to nie, nie ta droga. Nie, nie w taki sposób można wyjść z Unii Europejskiej.
W jaki sposób pan myśli, że Polska powinna wyjść z Unii Europejskiej i co po wyjściu z Unii Europejskiej?
Wyjść trzeba w normalny sposób, to znaczy Sejm, referendum, i, ale wcześniej przekonanie do tego Polaków. No jeżeli się do tego Polaków nie przekona, no to nie wyjdziemy z Unii Europejskiej. Ale żeby mogli się przekonać i, i, i zdecydować się swoim własnym rozumem, najpierw muszą się dowiedzieć, co to jest, nie tylko co to jest Unia Europejska, ale jakie są plany Unii Europejskiej względem nas w najbliższych latach. Bo tego im jakoś nikt nie chce powiedzieć, no przynajmniej ten, kto ma dostęp do mediów, a nie apologeci Unii Europejskiej, ani ci udający, że są przeciwnikami Unii Europejskiej, bo tak jak powiedziałem, im nie zależy na ani jednym, ani drugim na wyjściu z Unii Europejskiej, więc nie powiedzą tego Polakom. Jakby, jeżeli Polacy się dowiedzą, to relacje Stosunek do Unii Europejskiej, czy chęć pozostania w szeregach tych państw zdecydowanie się zmniejszy. No nie wiem na ile. To jest jakby moja rola, żeby ludzi poinformować, co się dzieje, żeby się dowiedzieli.
No to ma pan w tej chwili właśnie, ma pan w tej chwili niepowtarzalną okazję przypomnieć, jak, jaka jest pana opinia na temat celów Unii Europejskiej w stosunku do Polski.
Natomiast
Prosiłbym o to.
tak, no Polska ma zostać rodzajem kolonii dla kilku krajów Unii Europejskiej. Dla pozostałych krajów ma zostać niby dalej partnerem, ale wszyscy będą wiedzieli, że jest to kolonia Niemiec i Francji. I w tym celu są zostały podjęte odpowiednie przygotowania, prawda?
Jakie?
No to oczywiście zmuszenie przedsiębiorstw polskich do płacenia coraz wyższych kwot za produkcję dwutlenku węgla. Jest to wpisane, Polska się zgodziła, a z zewnątrz rosną ceny dwutlenku węgla oraz zmniejsza się przydział tych darmowych dla Polski możliwości. Wiemy, jaka to jest kwota. Polska jest zaliczana na, na jakieś czterysta dziesięć milionów ton dwutlenku węgla rocznie. I no, będziemy w tej chwili płacimy połowę mniej więcej po stawce tej giełdowej, którą tam Niemcy kontrolują. To jest w tej chwili, no było w tamtym roku dwadzieścia pięć do trzydziestu euro. Teraz na chwilę opadło na szczęście przez koronawirusa. Ale plan jest taki, tego Unia nie kryje, że cena ma wynosić sto euro za tonę. Polska całość będzie płaciła, czyli około czterysta, za czterysta milionów ton, czyli czterdzieści miliardów euro rocznie ma płacić, a no płacić nie będzie, bo to są zbyt wielkie kwoty, tym bardziej, że to nie Polska ma płacić, a przedsiębiorstwa polskie mają płacić przedsiębiorstwom niemieckim i francuskim, czyli swojej konkurencji, prawda? No i muszą w związku z czym się zostać zlikwidowane. Nie wszystkie, ale te najważniejsze. Czy musi przestać być w Polsce produkowana stal, materiały budowlane, środki ochrony roślin, ee, produkcja chemiczna musi zostać zlikwidowana. No, tego typu wszystkie e, przedsiębiorstwa, produkcja mebli, statków, to wszystko energochłonne są rzeczy, e, mają a konkurencyjne dla Niemiec czy dla Francji, e, to mają przejąć tamte przedsiębiorstwa, a my mamy być taką kolonią surowcową, no bo mamy przecież surowce, nie? Mamy miedź, mamy węgiel, mamy mnóstwo innych surowców, które możemy Niemcom, Francuzom dać. Mamy też siłę roboczą, która jest im potrzebna. No, Niemcy wymierają, prawda? Więc, więc Polacy są do tego bezwzględnie potrzebni. No po prostu Niemcy w tej chwili bez Polski, no, w, w, w takim układzie kolonialnym, nie, że Polska jest kolonią Niemiec, to Niemcy nie poradzą sobie, nie przeżyją. I to już niedługo, no bo to tam się kończy im, im, im czas. No stąd ten plan, żeby tak zrobić. Ludzie się muszą o tym dowiedzieć, jeżeli się zdecydują, że chcą po prostu, żeby Polska była kolonią surowcową, a oni będą pracowali w domach starców w Niemczech i, i, i tam jako służba, No to trudno, no jak zdecydują, to Polska będzie kolonią. Ale w chwili, gdy się tego dowie- dowiedzą, to mam nadzieję, że się zdecydują w drugą stronę.
Panie kandydacie, dobrze. Co w takim razie po hipotetycznym, zapowiadanym przez pana po objęciu urzędu wyjściu Polski z Unii Europejskiej? Co dalej?
Sam wybranie mnie na urząd to nie gwarantuje wyjścia z Unii, bo tak jak mówię, trzeba Polaków do tego przekonać jeszcze, ale wtedy będę miał możliwość powiedzenia im prawdy. Ale gdyby do, doszło do tego wyjścia, to po pierwsze to wyjście ma jeszcze dzisiaj, przez najbliższe dwa trzy lata, może nastąpić na cywilizowanych warunkach, bo jak pan wie, a czy nie, no Unia od tamtego roku zaczęła tworzyć armię. Normalnie jest w budżecie taką żandarmerię, która za cztery pięć lat już w Polsce nie da wyjść z Unii Europejskiej, no bo to, to nie godzi się, żebyśmy tak sobie wyszli bez ich woli. Ale póki co można jeszcze i nic się specjalnego, strasznego nie zmieni. To możemy się popatrzeć na Brexit, prawda, jak z Wielką Brytanią, gdzie mieli znacznie gorszą sytuację, dlatego, że mieli Irlandię, gdzie i do tej pory mają i ta umowa z Unią Europejską była bardzo trudna. Jak to zrobić, żeby część była w Unii, a część nie, no my takiego problemu na szczęście nie mamy. Więc tak, jak handlowaliśmy z Niemcami, tak handlować dalej będziemy. Nic się to nie zmieni, czy tam z Francuzami. Polepszą nam się relacje natomiast z handlu ze światem, bo w tej chwili Unia Europejska nam zabrania handlu z większością krajów, a przynajmniej ogranicza niezwykle, czy to cłami, czy zakazami, albo nakazami. Polska może się otworzyć na cały świat, sto razy większy od Unii Europejskiej, ale przede wszystkim możemy sami zmniejszyć administrację, zmniejszyć podatki, bo teraz pod zarządem Unii Europejskiej nie możemy tego zrobić, nie? Możemy zacząć się bogacić, możemy zacząć w końcu, w końcu być coraz bardziej konkurencyjni. To tak na początek, no bo, bo oczywiście, że wyjście Polski z Unii Europejskiej no może się dla niej zakończyć śmiercią, mam nadzieję. De facto formalnym albo nieformalnym rozpadem i taką Unię można znowu stworzyć, ale nie taką oczywiście, tylko taką jak chciał Schuman, czyli prawdziwą Unię Europejską narodów, a nie federację.
Wspomniał pan o podatkach, a przecież sam pan w poprzednim naszym spotkaniu mówił, że to nie Unia narzuca nam takie duże podatki, to na przykład piętnaście procent V A T, a my mamy tam dwadzieścia trzy procent i tak dalej na różne artykuły. Dlaczego pan sądzi, że po wyjściu z Unii spadną podatki, kiedy zostaną ci sami polscy urzędnicy?
Nie, nie, że spadną, nie, że spadną, będziemy mogli je gwałtownie obniżyć z, z, kilku, z kilku powodów.
Wierzy pan w to?
Tak, po pierwsze możemy zdecydowanie zmniejszyć koszty funkcjonowania państwa i dzięki temu można też od razu obniżyć podatki. Czy wierzę w to? Tak. Teraz jest taka możliwość Takie jest tąpnięcie historyczne i związane z tą pandemią, jakie nie było do tej pory w historii. Być może teraz albo nigdy. Teraz można to zrobić faktycznie. Nagle nie tylko wrócić do ustawy Wilczka i wolnego rynku, ale nawet y, mocniej zaakcentować wolny rynek i możliwość bogacenia się Polaków. Niestety to prawda, że my przekroczyliśmy wszelkie dopuszczalne normy, jeżeli chodzi o podatki. To znaczy, że Unia w przypadku V A T u daje granicę piętnaście procent, a my sobie mamy dwadzieścia trzy procent. Jako przykład pan podał to, to od razu powiem. Ale też prawdą jest, że argumentami, wielu bardzo głupimi co prawda niektórymi argumentami, ale one takie są, jest to, że są duże koszty funkcjonowania państwa, w związku z czym no, potrzebne są te podatki. Te koszty funkcjonowania państwa są narzucone przez Unię Europejską. Częściowo przez nas samych, to prawda, ale częściowo przez Unię Europejską. Jeśli nie zrzucimy tego narzutu Unii Europejskiej, kosztów funkcjonowania państwa, czyli potwornej administracji, bo to wymusza na nas Unia Europejska, sposobu prowadzenia przetargów, budowy dziesięciokrotnie droższej niż, niż normalnie, prawda? Niż byśmy zbudowali normalnie, to faktycznie nie ruszymy z posad tej Polski, taki z tego kierunku socjalnego nie zejdziemy. Może się zdarzyć, że wyjdziemy z Unii Europejskiej, a i tak nie wyjdziemy z tego, może. Bo może być dalej kierunek socjalizm naprzód, prawda? Tak jak w tej chwili to jest.
Socjalizm narodowy w wydaniu obecnej ekipy.
Może tak być. Ja, ja świata nie znam e, e, tak jak Pan Bóg. Nie wiem, jaka będzie przyszłość. Ja tylko chcę, żeby Polacy dostali szansę. E, jak ją wykorzystają, nie wiem. Ale powinni ją dostać, bo w tej chwili jawi mi się to tak, że Polacy są bez żadnych szans na przyszłość.
Panie prezesie, ostatnie pytanie w, tym, w tej części. Dobrze, wyszliśmy z Unii, nie jesteśmy przecież samotną wyspą otoczoną wodami. Z kim się złączyć, jakie sojusze Polska powinna podjąć po takim rozstaniu się z Francją i Niemcami?
Niekoniecznie musimy się z nimi rozstać. Ja tylko mówię o wyjściu z Unii Europejskiej. Natomiast na pewno powinniśmy zakończyć z polityką posiadania jakiegoś pana. Jak nie Związek Radziecki, to Unia Europejska. Jak nie Unia Europejska, to Stany Zjednoczone. To jest skandal po prostu, żebyśmy się płaszczyli bez przerwy, ujadali na wrogów naszych panów. Naszym kosztem.
Proszę popatrzeć się na kraje typu Szwajcaria czy inne. No jakoś malutkie kraje są i nie mają pana nad sobą. Da się w ten sposób żyć. To nie jest żaden problem. Nie musimy koniecznie być na, natychmiast z kimś związany przeciwko komuś innemu. Czemuż to mamy się wiązać ze Stanami, bo i chcemy i musimy szczekać na Rosję. No. Czemu mamy się wiązać z Unią Europejską, szczekać na Stany albo na, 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 na Chiny, prawda? No tak nie musi być po prostu. Możemy żyć w zgodzie z wieloma nacjami, bogacić się yy, i stworzyć potęgę Polski, a potem to już niech inni do nas się dobijają.
I Rosja na to pomoże. Ale to retoryczne pytanie, znaczy na to pozwoli.
Dlaczego? Nie, nie, ja nic takiego nie powiedziałem, czy Rosja pomoże, no bo, ale nie, to dziwne pytanie jest, no nic takiego nie powiedziałem.
Retoryczne pytanie. Ret, ret, po, pozostawi, że nas wolno i pozostawi.
Powiedziałem tylko tyle, powiedziałem tyle, że nie musimy na wszystkich dookoła szczekać zgodnie z tym, co nasi panowie nam powiedzą. No i to wszystko. Powinniśmy z wszystkimi sąsiadami żyć w zgodzie dookoła.
Dziękuję za tą rozmowę. Słusznie. Dziękuję za tą rozmowę. Do następnego. Do następnej części.
Dziękuję, dziękuję bardzo, do następnego.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia. Żegnam Państwa.